Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Kacper, a to kolejny odcinek z tej jakże wspaniałej minecraftowej serii. Słuchajcie, tutaj mam zadanie farma, zrobienie fajnej farmy. To ja muszę tutaj zrobić swoją własną tabliczkę, gdzie napiszę zrobione. Bo ja lubię mieć zrobione rzeczy, także dajmy sobie tabliczkę, napiszmy, że odhaczone. No z tego, co mówiłem wcześniej, a wiem, że Kuba zrobił też już tę farmę. Ja tu dam tabliczkę, dam. Farma gotowa, żeby było wiadomo. I już Kuba Cwaniaczek nie będzie mówił, że farmy nie zrobiłem. Ja bym odłożył trochę rzeczy niepotrzebnych. To będzie niepotrzebne, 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 niepotrzebne. Dużo niepotrzebnych rzeczy tutaj mamy. To niepotrzebne. To bym w ogóle wyrzucił te 3 kilofy. To też, to też, to też odłożę. Kubie się też może przydać trochę. Patrzcie na te nasionka, okej, jednak farma będzie, słuchajcie, kompletna. Idziemy sadzić, idziemy na sadzenie. Miała być farma, fajna farma, to będzie jednak fajna farma. Kurde, tam mam 3 nasionka, które coś nie chcą mi rosnąć. Nie wiem, czy ja coś źle zrobiłem, czy on po prostu rzeczywiście tak wolno rosnął. Jest, okej, rośnie. Rośnie powolutku, bo powolutku, ale rośnie i sadzimy. Teraz wszystko będzie ok. Słuchajcie, w ogóle przepraszam, na ostatnim odcinku były bardzo głośne dźwięki z Minecrafta. Zobaczyłem to niestety za późno, no ale trudno się mówi. Kurde, trochę tych nasionek tutaj wejdzie. Nawet chyba jednego rzędu ze stakiem nasion nie zapełnimy, no ale trudno. Jak już urośnie ten rząd, to już chyba cała farma powinna być zapełniona. Jejku, jak mi się to podoba, że mogę sobie stąd wyskoczyć. To jest serio mega fajne. A w tym odcinku pomyślałem, wiecie co pomyślałem? Że czas chyba troszeczkę pokopać, co nie? Bo kopanie by też nam się przydało, przydałoby nam się jakieś surowce, to czemu by nie pójść sobie do kopalni? Krówko, gdzie ty się pałętasz? Dobrze, możesz sobie iść, byle nie za daleko, bo zostaniesz kiedyś naszą tutaj farmą. Gra zapisana wspaniale. Cieszę się, panie serwerze. Gdzie schodzimy? Czy schodzimy tutaj? Czy schodzimy tutaj? O, to jest pytanie, ale ten... O wow, ile to jest tuneli? Zobaczmy, co tutaj się działo. Halo, halo. Tutaj nie działo się nic szczególnego, chyba że tutaj coś się działo. Kurde, już myślałem, że jakieś tajne przejście Kuby zobaczę, a to niestety tu nie ma żadnych tajnych przejść Kuby. No kto by się spodziewał? No i okej, a my pójdziemy sobie tutaj, bo tutaj jest chyba duża dziura kopalniana. Mamy pochodnie, czyli chyba będzie dynamiczne oświetlenie teraz, bo no zainstalowałem, jak widzicie, tego Optifine'a, więc powinniśmy widzieć tutaj na żywo, mając po prostu pochodnie w ręce. Także schodzimy niżej, niżej. Który mamy poziom? Mamy poziom, gdzie to było 55, a ja chyba do 12 zrobiłem ten tunel.
Także zobaczymy, kurde, jakie to jest głębokie. Już mamy 30 poziom, ok, widzę kobla, także zapowiada się dobrze. Czy to na pewno jest 12 poziom? Chyba tak. Czy dobrze strzelę? Dam, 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 dam. I mamy 12 poziom, tak jest. Okej, tu jest ledwo zaczęte kopanie, także możemy kopać się dalej. Może nam też uda się znaleźć diamenty. Mamy żelazo na dobry początek, także czemu by nie? Żelazko też jak najbardziej nam się przyda. Żelazo jest bardzo, bardzo potrzebnym surowcem, który bardzo dużo daje. Czemu ja tyle mówię bardzo? To nie jest istotne, to nie jest ważne. No i zobaczcie, mamy fajnie, jasno, nawet nie stawiając pochodni właśnie, jak ja lubię Optifine'a. Nie wiem, czy to nie zalicza się trochę pod cheaty, bo zobaczcie, tu jest ta opcja Dynamic Lights Fast, a ja chcę fancy, ja chcę mieć ładne, dokładne te światła. Uuu, serio, ładniusie są teraz. Bo czemu by nie, to chyba nie jest aż tak wymagające, tak, no zwłaszcza w kopalni, gdzie no tych FPS-ów nie jest może jakoś turbo dużo, no przynajmniej nie wiem, jak to jest z nowymi wersjami, że przed chwilą pojawiło mi się 250, teraz jest 100 coś. Ale ogólnie to jest właśnie bardzo ciekawy temat, bo tak mi się wydaje, że kiedyś Minecraft był jakoś lepiej zoptymalizowany i rzeczywiście tych FPS-ów było po prostu trochę więcej. No fakt, że rzeczy było mniej, no i ja teraz też gram na teksturpaku 64 na 64, także te bloki są dosyć, no dosyć dokładne są. Dopiero pikseloza robi się na takim przybliżeniu, a nawet jak podejdziemy na maksa. Chociaż widzę, że te nowe bloki są z niedorobionej rozdzielczości. Czyli ktoś zrobił, o wow, teksturpaka nie pamiętając o wszystkich blokach. Czy ja tam sięgnę? Nie sięgnę. Może tu? Może tu? Jest, mamy to, ok. Bo chciałbym zajrzeć, co tutaj będzie. No bo wiecie, takie jaskinie, no to zazwyczaj mają jakieś skarby, prawda? Może diamenty nawet będą w tej jaskini. To bym sobie ściął, żebym przypadkiem się nie naciął. Ok, zróbmy mostek. No i lecimy penetrować tę jaskinię. Co tutaj będzie ciekawego? O, nie chcę się budować do samej ziemi. Żebym tylko potem, błagam, nie wpadł do tej lawy, bo ja mam takie coś, że ja bardzo łatwo wpadam do lawy, chociaż chyba nie tylko ja. Dlatego właśnie pamiętajcie, drogie dzieci, nigdy nie kopcie w dół w Minecrafcie, lapis też się przyda. No i okej, no raczej ta droga to będę poznawał, że jest moja. No i co mam? Pewnie dużo żelaza, no jak każda jaskinia to jest dużo żelaza. No zawsze jak... O kurde, zombie, Jezu, czemu ja się tak przestraszyłem? Naprawdę przysięgam, to nie była symulowana reakcja. Naprawdę się wystraszyłem. Przez chwilę myślałem, że to może Kuba jest na serwerze, no ale jak on ma być, jak ja jestem sam? Gwarantuję wam, tak się skupiłem na gadaniu do was po prostu, że w życiu bym się nie spodziewał tutaj zombiego. Przez chwilę tak sobie myślę, Kuba nie, przecież nie gram z Kubą dzisiaj na tym serwerze i kurde, wyskakuje mi zombiak. Ja pierdzielę, to było straszne. W życiu się nie przeraziłem tak jednym zombiakiem, także jak widzicie, nawet Minecraft może być straszny.
Kurde no. Dobrze, dobrze, kopiemy sobie trochę węgla jeszcze, też się przyda na przyszłość, jakby nam się pochodnie skończyły. Tu nie ma lawy pod spodem, bosko. No niestety nie ma diamentów. No węgiel to taki nieoszlifowany diament, no ale w Minecrafcie niestety z węgla diamentów nie zrobimy. Wiem, że diamenty lubią się czaić przy innych złożach, ale szczerze do tego diamenta będzie chyba z pół staka, ja mam tylko żelazny kilof, więc wolałbym się chyba w to nie pchać. Dlatego zobaczmy, co będzie tutaj. Redstone. No ale tam nie wygląda, jakby coś miało być. Najwyżej tutaj możemy skoczyć. Tak, skoczmy tutaj, zobaczmy, co będzie po prostu. Ok, ścieżkę zróbmy szeroką. To zetnijmy, bo to jest pułapka. Kurde, ciągle mnie stres trzyma, że znowu coś mi wyskoczy teraz. To jest masakra. Weźmy trochę redstone'a. No ojej, i tu jest ta właśnie lawka. To jest bardzo zdradliwe. Okej, mamy miedź, czyli ten trochę taki useless block. O nie, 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 nie! Nie! <laughs> Czy ja przypadkiem nie wspominałem, że mam skłonność do wpadania do lawy? To chyba to mówiłem. Chyba tak mi się coś wydaje, że mówiłem o tym, że mam skłonność wpadania do lawy. Okej, może kopanie zostawię jednak Kubie, wiecie? Jak zazwyczaj ja byłem kopaczem, tak teraz nie dość, że mnie zombie zmolestował, no to jeszcze straciliśmy wszystko. Kurde, to było smutne. To naprawdę było smutne, no ale okej, trudno się mówi. Zróbmy sobie chociaż ten podstawowy kilofek. No i myślę, że oprócz kilofka zróbmy sobie jeszcze siekierkę, no bo to będą takie najważniejsze. <gasps> Stak chleba stracony! Czemu ja zabrałem stak chleba do kopalni? No nie, głupi ja. Ale trudno się mówi, no już płakać nie będziemy za tym chlebem, bo mamy dużą farmę. No widzicie, ta farma to była teraz chyba najpotrzebniejsza inwestycja, jaką mogliśmy zrobić. Nie wiem, czemu mam tak, że dziwnie mi się robi pochodnie strasznie w craftingu, że pochodnie jak robię, to zawsze muszę je robić po prostu z ekwipunku. Nie wiem, jak wy macie, ale po prostu jakoś niezręcznie mi się na takim dużym polu robi jakiś przedmiot typu nożyczki, pochodnia i nie wiem w sumie co jeszcze. Co mi tu Minecraft proponuje? Niebieskie ognisko, okej, to ciekawe, nawet nie wiedziałem, że je można zrobić, myślałem, że można je tylko zdobyć. W ogóle dla mnie tyle bloków jest nowych, które normalnie są stare, na przykład latarnia. Niby dosyć, nie wiem, no to nie jest jakiś szczególnie nowy blok, w ogóle łańcuch też nie wiedziałem, że jest łańcuch w Minecrafcie. Wow, będzie odkrywania, po prostu będzie odkrywania i będzie też spania. Ja ciągle żyję Minecraftem jakimś 1.12 i gdzie w 1.12 dla mnie jeszcze rzecz typu tarcze i kurde standy na zbroję są dosyć nową rzeczą. Proszę o nieśmianie się, ale naprawdę tak jest. I zobaczcie, nie byłem pazerny, zostawiłem pół staka chleb.
Krowo, możesz mi wytłumaczyć, czemu i ty stałaś przed moim domem? I czemu teraz uciekasz? Czy wszystkie moby w tej grze chcą mnie wystraszyć? Ale okej, no dobrze, dobrze. Spokojnie. Uff, ochłoń Kacper, ochłoń Kacper, to była tylko krowa. I pójdźmy obczaić trochę teren przed domkiem. No, nie chcę schodzić do kopalni, najwyżej chciałbym zajrzeć jeszcze do mojej farmy. Czy tu coś się zmieniło? No bo z tego co kojarzę chyba, żeby rośliny rosły, no to ja wtedy muszę być obok samej farmy. Uuu, rosną na moich oczach roślinki. Dobrze, rośnijcie, to mi się podoba, zobaczcie. No na pewno nie będziemy stać się gapić na zboże, ale możemy na przykład troszkę jeszcze tutaj powiększyć to, bo to są takie małe rzeczy, ale za takie małe rzeczy się potem sobie dziękuję, jak się potrzebuje na przykład tej trzciny. No cukru nie będę na razie kraftował, gdzieś jeszcze dynie mieliśmy i wydaje mi się, że te dynie, chociaż mieliśmy czy nie mieliśmy, a sprawdzę, moglibyśmy jeszcze posadzić dynię. No co jest z tymi krowami? Nie wiem, okej, no nieważne, nieważne. Po prostu moby w tej grze mnie coraz bardziej zaskakują, mimo że gram w tę grę któryś raz, są dynie, dobrze, dobrze, myślałem, że są dynie, będzie można robić placki dyniowe. I przeróbmy te dynie na nasiona, może nie jakoś dużo, o tak, 16 nasion to i tak sporo. Schowajmy, pyk, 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 pyk i motykę, no straciłem moją motykę, tym razem może nie bądźmy zbyt zachłanni. Zróbmy sobie kamienną motyczkę, wiadro też odłożyłem, wow, co ze mnie za szef, że tak powiem. Zadbałem tym razem o to, okej, mamy patyczki, mamy najpotrzebniejszą rzecz w grze. W ogóle u mnie z motyką też jest taka śmieszna sytuacja dosyć, bo pamiętam, że jeden z pierwszych moich razy, jak grałem w Minecrafta, zobaczyłem, kurde, motyka, ale nie wiedziałem, co to jest po prostu hoe po angielsku jeszcze wtedy. I sobie myślałem, ej, to jest coś, jakaś taka siekierka i w ogóle jaka super, to się tam nie zużywa wcale. I można sobie używać jej jako taką ala siekierkę i ona się nie zużywa. I to jest super. Okej, myślę, że możemy na przykład zrobić coś takiego, bo dyni chyba nie będziemy potrzebować aż tak dużo, a te dynie będą sobie tutaj spokojnie rosły. Okej, i dzięki pochodniom będą te dynie miały ustalony kierunek, że będą tylko tutaj przed siebie wyrzucały. Okej, to też wydaje się całkiem, całkiem fajne. I na przykład jakbyśmy jeszcze tutaj jeszcze woda chyba powinna sięgnąć, tutaj. I nie powinny się na siebie wbijać te dynie, tak? Zobaczmy, czy to zadziała. Kurde, jako ja tutaj inżynierię tworzę. I tutaj powinno być, tak? I teraz woda powinna do tego sięgnąć, przynajmniej tak mi się wydaje, że powinna, bo woda chyba na 4 kratki sięga, tutaj są raz, dwa, raz, no powiedzmy, że nawet jakby za 3, Minecraft za 3 liczył po skosie, no to i tak powinna chyba sięgać ta woda.
I te dynie powinny rosnąć albo tu, albo tu. Dobrze, to powinno działać, a więcej dyń chyba na razie nie potrzebujemy. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery. Możemy jeszcze tu zasadzić. No to będzie ciekawa farma dyń, tak tylko powiem, ciekawa. Ok, i tutaj dajmy w ten sposób. I powiedzmy raz, dwa, trzy, cztery i tutaj zaorajmy pole, tyk, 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 tyk. O, to jest moja designerska farma dyń. I tu się nawadnia, czyli skoro to się nawodniło, to wszystko się nawodni. To jest na 4 kratki, czyli dynie powinny rosnąć wtedy. No dobra, mogą jeszcze tu rosnąć, ale to nieważne. Niech rosną jak sobie chcą, jak im się podoba. Ale ważne, żeby rosły, no żeby pierwsze te plony zebrać, bo już zostało tylko pół staka chlebka. Na pewno nie przeze mnie, to wcale nie jest tak, że utopiłem się w lawie. Okej, czyli teraz farma dyni jest na pewno super. Kolejna krowa, kurde, te mućki mi prześladują. No niestety złóż zbytnio nie nazbierałem, ważne, że farma jest skończona. Już nie będę kolejnych tabliczek z tym dopisywał, a w następnym odcineczku myślę, że już powoli będziemy mogli zacząć jakieś wyprawy. Także wyczekujcie kolejnego odcineczka. Śnieg nie będzie potrzebny, bałwanów chyba nie potrzebujemy. Zwłaszcza, że pierwszy lepszy szkieletor je poskłada. Może jak będziemy mieli więcej żelaza, to z dyni zrobimy sobie golema. Mućko, panie Mućko. Okej, i ten golem będzie nas tutaj najwyżej chronił, ale właśnie, co ja gadam, będzie trzeba zrobić chatkę. Tylko myślę, może kurde zamek na którejś z tych gór, gdzie ta dynia na przykład stoi, albo tutaj jakaś mała drewniana koło farmy. No to też mogło być wygodne. Wydaje mi się, że na początku może pierwszą chatkę zrobimy sobie w następnym odcinku i to będzie chatka koło farmy. A ja mogę zrobić sobie coś takiego, że weźmiemy teraz tabliczkę. Jeżeli jeszcze mamy tabliczki, nie, nie mamy tabliczek, chyba spłonęły razem ze mną, czyli 6 desek, 2 patyki, robimy sobie tabliczkę. I tabliczka będzie nad moim łóżkiem. Napiszę dom. Po prostu, jak zobaczę tę tabliczkę, to będę wiedział, że w następnym odcinku budujemy dom. Także dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie, łapka, subik. Nie wiem co jeszcze, po prostu życzę Wam dobrego dzionka. Trzymajcie się. Cześć!